Witam Cię serdecznie, z tej strony Adam Lipski i dzisiaj opowiem Ci o garbie, jak go wyleczyć, co to powoduje i jak to mniej więcej z tym garbem jest, że inni go mają, inni go nie mają i co na to wpływa. Więc tem, tym odcinkiem rozwiążę Ci wszystkie problemy, które właśnie masz może z tym garbem. Może Ty też je masz. I wiele osób też je ma, więc bez problemu Ci to rozwiążę i wytłumaczę w tym odcinku. Więc zapraszam. Więc tak, jestem właśnie na ogrodzie swoim i opowiem Ci, przechadzając się po nim, o co z tym garbem chodzi. Więc tak, pierwszą rzeczą, garb jest skutkiem naszych przykurczonych mięśni niektórych i niektórych, które są za bardzo rozluźnione. Które to mięśnie? Tak jak piersiowy przedni jest za bardzo napięty i powoduje, nie wiem czy to będzie widać, powoduje o właśnie to, że nasze barki schodzą się do, środ- do przodu, nie do środka, do przodu. To powoduje protrakcję barków i przez to jest tak jak nie inaczej. To właśnie powoduje ten garb, jedno właśnie z cech tego garbu, czyli protrakcję barków i yy, to też będzie powodowało, przesuwało nasz środek ciężkości bardziej do przodu, przez to nasza głowa tak samo do, do przodu powędruje. Oczywiście w przyszłości, a tego chcemy uniknąć. Więc tak, yy, nasz piersiowy przedni, możemy to rozciągnąć przez jakieś o, po prostu odmachy, stanąć na przykład przy ścianie, załóżmy, że stoi ściana i po prostu odgiąć się, żeby czuć, że ten nasz piersiowy serio się rozciąga. To jest taka pierwsza metoda. Od razu będę mówił mięśnie, jakie wzmacniać, jakie rozciągać. To będzie chyba najlepsze. Kolejną taką, kolejnym mięśniem, który jest za bardzo przykurczony <clears throat> i który powinien się rozciągnąć, są nasze mięśnie z tyłu. Teraz Ci nie pokażę, bo to będzie trudne, ale są to takie mięśnie jak góry, górna część naszego kaptura i część prostownika grzbietu nasze, naszej, naszej szyi. I właśnie te mięśnie powinieneś rozciągnąć, ponieważ one są przykurczone, gdy masz pozycję, nie wiem czy to będzie widać, tak, takie coś. Widzisz właśnie kaptur, górna część kaptura i prostownik szyi jest właśnie, oj, i prostownik szyi jest właśnie bardzo, i prostownik szyi jest bardzo przykurczony i właśnie powoduje to, że wyglądamy tak, jak wyglądamy. To jest co kolejną rzeczą, jak można to rozciągnąć? Prostymi ćwiczeniami, załóżmy, staniesz na przykład też przy ścianie, żeby twój odcinek, żeby twoje pięty, twój tyłek, twój odcinek piersiowy i starać się ten twój odcinek szyjny też, żeby przylegał do ściany. To będzie taką dobrą opcją i parę razy dziennie to zrobić yy, przez te pięć do dziesięciu minut dziennie, na przykład przy ranej rutynie, i takie niewinne ćwiczenia właśnie sprawią to, że te przykurczone mięśnie się rozciągną i będziesz zupełnie innym człowiekiem. Takie proste, a takie trudne. Yy, Co tu jeszcze, co tu jeszcze, co tu jeszcze?
A słonko świeci. Teraz jakie należy wzmacniać? Wszystkie mięśnie z tyłu, wszystkie mięśnie okołołopatkowe, oprócz, oprócz tego oprócz tego górnego, oprócz tej górnej części kaptura, który należy właśnie rozciągać. Czyli żeby twoje łopatki, tego nie będzie widać, ale żeby twoje łopatki były spięte, żeby właśnie miał tą wyprostowaną postawę, żeby, pff, nie wiem, czy to będzie widać kompletnie, żeby to wyglądało tak. Teraz trzymam trochę, więc nie będzie tego za bardzo widać. Ale tak, a nie tak. Jeszcze raz, żeby to wyglądało tak, a nie tak. Dobra, to się wytnie najwyżej. Żeby te łopatki były spięte, te wszystkie mięśnie jak równoległoboczny, mięsień jak yy, czworoboczny, ta środkowa i dolna część, prostownik grzbietu na części piersiowej, żeby to były mięśnie spięte, te obłe, te okołołopatkowe. Jeśli interesuje, jeśli zależy Ci na tym, to wygooglujesz sobie i spojrzysz mniej więcej, spojrzysz głębiej na tą sprawę. Jakie jeszcze takie mięśnie, które powinieneś, które powinnaś wiedzieć? To są w sumie takie główne mięśnie, które właśnie zależą od tego garba czy nie. Dużo się mówi też o, a to zaraz, o, o takich e, narzędziach, które prostują, takie pajączki, coś w tym, coś w tym deseń. Powiem Ci zaraz, powiem Ci zaraz o nich. Teraz chciałbym Ci powiedzieć o tym, jak to wzmacnić, jak wzmocnić te mięśnie właśnie, które są za, na, za bardzo rozluźnione, które właśnie muszą być napięte, żeby tą postawę prawidłową utrzymać, bo prosta postawa to nie jest taka prosta sprawa. Więc tak, pierwszą rzeczą, pierwszą rzeczą, jaką powinien, powinnaś, powinieneś zrobić, jest yy, pierwsze, takie automatyczne, na, na, potem będzie automatyczne. Taką pierwszą rzeczą, którą powinnaś zrobić, jest yy, po prostu stanąć i trzymać tą postawę prosto. Że zmusić się do tego, że to będzie na przykład bolało też to przysięcie, co Ci mówiłem z rozciąganiem yy, głowy. Też możesz yy, sprawić, żeby barki przylegały, prawda? Żeby jeszcze barki przylegały oprócz tych części ciała, które Ci mówiłem, żeby jeszcze przylegały barki i przez to ściągać je, ściągać łopatki i wymuszać tą prawidłową postawę, która powinna być, yy, i dzięki temu też napinasz te mięśnie okołołopatkowe, te równoległoboczne, te wszystkie mięśnie, które właśnie mają być spięte, a nie, nadmier- a nie nadmiernie rozluźnione, żeby te łopatki, tam prosty kręgosłup trzymać. Głowę tak samo. Więc yy, co Ci jeszcze mogę doradzić z takich, żeby jeszcze trzymać się z dala od tego garba? Jest to, możesz sobie takie ćwiczenie zrobić odnośnie, odnośnie szyi. Zobacz, spróbuję tego się ustawić.
Widzisz? Nie robimy. Takie, takie ćwiczenie bardzo, bardzo proste, a bardzo dużo pomaga właśnie w tym rozciąganiu odcinka, odcinka szyjnego i górnej części czworobocznego, prawda? To jest coś na zasadzie, że stoisz prosto i nie robisz zgięcia tako, prawda? Tylko starasz się, będzie widać? Będzie widać. Starasz się wcisnąć brodę, nie zmieniając, nie zmieniając pozycji szyi. Starasz się stać, stać prosto i jakby czuć tą swoją szyję, że ona nie zmienia swoich, swojego miejsca, czuć tylko jakby swoją głowę, że ona przechyla się, przechyla się do przodu. Żeby robić to ćwiczenie prawidłowo, powinieneś, powinnaś, yy, powinieneś to powinnaś. Oj, uderzyłem w mikrofon. Powinnaś nie robić, powinieneś nie robić takiego zgięcia po prostu jak przy skłonie zwykłym, że rusza się twój odcinek szyjny, tylko właśnie szyja prosto, szyja sztywna, tylko sama głowa ma chodzić, prawda? Powinno właśnie, jak masz trochę przykurczone te mięśnie około szyi, powinnaś, powinieneś czuć, że z tyłu tam się jednak coś rozciąga. I to właśnie ten odcinek przykurczony szyjny i górna część właśnie tego, tego czworobocznego, tego twojego kaptura. Ok, to Ci już wytłumaczyłem, teraz już wiesz, jak, jakie ćwiczenia, co to powoduje. Już jak jesteś bardziej, nie jesteś już taki zielony, jak wszystko wokół mnie tutaj. I teraz powiem Ci o, o czym to, o tych pajączkach i tych różnych rzeczach, co ja o tym myślę i czy to działa, czy nie działa, o co w tym chodzi. Więc tak, ja stosowałem pajączka, kupiłem sobie go specjalnie z chińskiej strony, jakiś najtańszy. I czy mi pomógł wyleczyć garba? No zdziwisz się, ale mi pomógł. Tylko że to było na zasadzie, to działało na zasadzie takiej, że yy, uciskało mnie, bo to takie na ramionczkach, prawda? Ten, ten pajączek, tutaj się jak zapinany na rzepy tutaj po bokach i to powodowało, to powodowało to u mnie, że podczas długiego siedzenia, załóżmy na wykładach, to robiło, no, że po prostu się zacząłem garbić, prawda? I to mi na przykład nie robiło efektu, że mnie cały czas trzymało, tylko gdy już chciałem się zgarbić, to mi bardzo uciskało tutaj po bokach, właśnie pod pachami i to też hamowało trochę przepływ krwi, to już mniejsza sprawa, bo ogólnie mi upierało to. I co postanowiłem z tym zrobić? Postanowiłem zrobić z tym, że po prostu każdą jakby, w każdej chwili, kiedy czuję jakby, czuję, mam tą świadomość, że mam to na sobie, to jakby, żeby każde jakaś obcie, obcieranie, jakiś większy nacisk tej, z tej przodu, yy, z przodu yy, klatki właśnie, z przodu barków, yy, właśnie, żeby go nie było. Wtedy właśnie trzymać prostą postawę i to się opłaciło faktycznie. Potem tak patrzę, że to była takie, Czy dziwne? No nie wiem. Dało efekt, ale osobiście bym tego nie polecał, bo to jest łatwe, to jest takie mechaniczne, takie bierne, bym powiedział. A postawa ma być prosta i jakby niewymuszona, że ma być iść jakby z twoich mięśni, z twoich więzadeł, ma być wypracowana przez ciebie bez żadnych wspomagaczy ani żadnych urządzeń z zewnątrz, prawda? Bo co z tego, że będziesz całe życie będziesz używał takiego, będziesz używała takiego pajączka czy coś, no, no nie, raczej nie. Więc y, też to takie nieprzyjemne jest, szczególnie jak jakiś tańszy też wypadał mi, też mi sporo nerwów napsuł. Więc myślę, że taki pajączek na jakąś chwilę tak, żeby wypracować ten wzorzec ruchowy dobry, ten, ten wzorzec prawidłowej postawy, ale oprócz tego, ale oprócz tego yy, na dal, taką dalszą metę to myślę, że ćwiczenia, ćwiczenia, yy, prawidłowe takie rutyny, bo siedzący tryb życia, nie oszukujmy się, yy, teraz yy, taki świat jest, się nie zrobi. Właśnie trzeba tym zapobiegać, zapobiegać tego, zapobiegać tym, właśnie tymi ćwiczeniami i rozciągać te mięśnie, które mogą być nadmiernie przykurczone. Tak to jest. Yy, więc yy, nie polecam na dłuższą metę. Na początek może i tobie, tobie jaki mi pomoże. Oj. Tobie jaki mi pomoże, więc, więc działaj. Ale na dłuższą metę nie, nie polecam. Ok, więc myślę, że te dwanaście, już prawie dwanaście minut. Te dwanaście minut odnośnie garba ci sporo pomogły i tak które ci uświadomiły, które masz więcej wiedzy już w głowie odnośnie, odnośnie garba i o co w tym chodzi. Już nie mówię, że powoduje, że garb może powodować w dalszych latach życia jakieś dyskopatie, jakieś mm, problemy ze zdrowiem. Wdowi garb, jak to wygląda, też tak patrząc estetycznie, jeśli widzisz osobę, która przechodzi koło ciebie, załóżmy jakąś z ulicy randomową, prawda? Widzi i widzi, że jest zgarbiona, to od razu masz takie przeczucie do niej, że masz taki, mm, taka, że, że średnia osoba. A jeśli widzisz kogoś wyprostowanego, który jest taki, no, wzrasta, wzrasta w ogóle, y, patrząc na kogoś, prawda? Wzrasta, rośnie jakby w twoich oczach, <laughs> że tak powiem. Więc to jest o wiele, o wiele lepsze samego postrzegania, samej takiej estetyki, bym powiedział. Więc nie warto się garbić, warto chodzić prostym, wyprostowanym i też polepszy ogólnie twoje samopoczucie. Też nie będziesz miał różnych na przykład, yy, będzie dopływ krwi dobry do mózgu, będziesz lepiej myślał. Same plusy, same plusy. Nic dodać, nic ująć. Więc yy, jeśli zainteresował cię ten film, taki długi i ani razu się, no, no parę razy się zaciąłem, ale chyba, ale chyba mi to wybaczysz. Początkujący youtuber tak ma. Yy, więc, więc co? Więc daj łapkę w górę, napisz komentarz, zasubskrybuj tutaj. I co ci mogę życzyć? Mogę ci życzyć, żebyś był wyprostowany i zapraszam cię do następnego odcinka. Cześć!